Jeden pomocnik.
Wygrał Ligę Mistrzów. Xavi!
Yeah! Wybieraj, wybieraj.
Otóż tak.
Ja.
No, jesteśmy gotowi, no. Dawaj, no, ho.
Dobra. Ja nie patrzę.
<laughs> Skakuj!
<laughs>
Jak on ma Real?
Jo!
Ja!
Co jest?
Fajne.
Zajebiste!
A my jakiś szajs dostaniemy na bank.
Fajne.
Ale zajebiste, ej.
No.
Ja pierdzielę. To wygląda. 3, 2, 1.
Numer 10.
Niemcy. Özil.
No nie.
I teraz co wybrać? Wiecie co, ja wezmę tą obvious na przodzie chyba. Boże, jak to jest stres, chłopie, z tym iść.
Co to jest?
<laughs> Co to jest? To jest jakiś Rensing?
Real Betis. Real Betis, tak?
Real Betis.
Jeszcze. Ale fajno jest.
Aj, train line, train.
No,
Ale koszulka
Ej,
trening.
spoko.
zarąbisto jest, co?
Mówię
Jest taka
A
La Liga.
fajna,
Ale
to nawet...
Ej.
takie coś, co nikt nie ma, tak.
fajno jest.
Ej, ja tak spojrzałem, nie?
No, to jest fajne, no.
To było tak spakowane, że ja tylko to widziałem. Tylko to jest. 3, 2, 1, środkowy obrońca.
Górnik Zabrze. Janicki, Rafał Janicki.
Chciał ta koszulka, więc chciał tak.
Tak, chciał tak bardzo tą koszulkę.
Boże.
Górnik Zabrze nie wytrzymał.
No to, ej. A.
Dobra, jesteśmy gotowi.
Tak.
Jesteśmy gotowi.
3.
Skakuj. Nie! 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 To był Real! Nie! Nie! Nie!
Real Madrid.
Czemu ja to nie dostałem? W końcu jesteś królewski.
Fajno, fajno.
W koszulce Realu.
Dostałem. Nie no, fajna, kurde, zarąbista.
3, 2, 1.
3, 2, 1, napastnik.
Swansea City. Michu. 2, 1. Liverpool.
Napastnik. Salah.
Skrzydłowy, nie?
Napastnik to też nie jest, nie?
No, uzgodniliśmy, że napastnik to dziewiątka.
PS.
No.
No.
3, 2, 1, Serie A.
2, 1. Niemiec.
Gosens.
Okej.
2, 1, Polska.
2, 1, obrońca. Glik. Jest! Jest!
No stary.
Dobra, dobra, zobaczymy, co tu jest.
No i
Zobaczymy.
No.
no, jesteśmy gotowi, no.
Zajebiście się cieszę.
City! City i chłopie, jeszcze
City.
Zajebisty kolor
Ej, to jest zarąbiste.
ta czerwona.
Fajna, fajna.
Zajebista koszulka.
Fajna.
Fajna, no.
Ja pierdzie.
Było warto przegrać wszystko prawie.
Kurde.
Fajna.
Ja pierdzielę.
Ej, ale mega, że nie miałem tych dwóch.
Nie no, ta jest piękna.
Ja pierdolę się cieszę, jak zajebiste jest. 3, 2, 1, La Liga.
City. Aguero.
Taką siłę z tą koszulką teraz, że nie do pokonania.
2, 1. Ajax Amsterdam.
Środek pomocy.
Blind.
Środek pomocy, Blind.
To jest prawy obrońca.
Blind.
3, 2, 1, Napoli.
Wygrał Euro. Maradona.
Liga Europy?
Boże, co powiedział? Boże, ja o Mistrzostwach Świata pomyślał.
United!
Zapakowany.
Żegnam.
Ja.
Finał! Jak zwykle Real w finale. 2, 1, grał w Manchesterze.
2, 1. Napastnik.
Ronaldo.
Ale nie gram.
No w Realu.